Bardzo wam dziękuję, dobry wieczór. Bardzo cieszę się, że się widzimy. Zobaczyliśmy wyniki exit poll. No wiadomo, że to jest dopiero sondaż, więc ostateczne wyniki mogą się trochę zmienić, a znając nasze sondażownie nawet dosyć mocno mogą się zmienić. Natomiast nie ukrywajmy, dwie rzeczy w tym momencie są pewne. Pierwsza taka, że pomimo tego, że miałem w drugiej turze największe szanse z Rafałem Trzaskowskim, no to niestety nie udało mi się do niej dojść. W związku z czym wynik drugiej tury jest jeszcze niestety niepewny i wszystko się może wydarzyć. Gdyby skład tej tury wyglądał inaczej, to byłoby już pozamiatane, natomiast nie wiadomo jeszcze, co się wydarzy. Druga pewna rzecz jest taka, że chyba zająłem jednak trzecie miejsce, w związku z czym jest to największy sukces w historii naszego środowiska, licząc czy to procentowo, czy w liczbie głosów. To ja chciałbym wam przede wszystkim podziękować, bo nie byłoby tego, gdyby nie wy. Przecież te 15, a może 14, może 13, jeszcze nie wiemy, na ilu to się skończy. To przy tej frekwencji, która jest przewidywana, to jest prawdopodobnie między 2,5 a 3 miliona głosów. To jest olbrzymi wynik, wydaje mi się, że go jeszcze nie doceniamy. Ale podziękowania chciałbym zacząć od podziękowania mojej żonie, Agnieszce, która sama znosiła te wszystkie miesiące, kiedy jeździłem dosłownie po całej Polsce, kiedy byłem w dowolnym powiecie w Polsce, a byłem we wszystkich, no wtedy nie było mnie w moim domu i gdyby nie moja żona Agnieszka, na której leżał wtedy ciężar zajęcie się domem, zajęciem się naszą trójką wspaniałych dzieci, to tej kampanii by nie było w żaden sposób. Nie dałbym rady włożyć tyle wysiłku w kampanię, gdyby nie Agnieszka. Bardzo ci dziękuję. Bardzo dziękuję też mojej mamie Elżbiecie, która była przez te ostatnie miesiące chyba na moją najwierniejszą fanką. Oglądała każdy program, każde nagranie, każdą debatę, czytała każdy artykuł, który na mój temat napisali ludzie, więc uwaga do dziennikarzy, jak kłamaliście na mój temat, to mojej mamie się smutno przez was robiło. Więc wstydźcie się tych bzdur, które pisaliście przez te miesiące. Mamo, bardzo cię kocham, pozdrawiam, bardzo ci dziękuję za wsparcie. Bardzo też dziękuję całemu mojemu sztabowi pod wodzą Bartosza Bocheńczaka. To był zdecydowanie najlepszy sztab, jaki miałem kiedykolwiek w jakiejkolwiek kampanii wyborczej. Sztab wykonał niesamowitą robotę. Żałuję tylko, że nie miał trochę lepszego, bardziej plastycznego kandydata, którego mógłby zmusić do pewnej trochę większej, bardziej różnorodnej liczby aktywności, no ale niestety nie dało się. Gdybyście mieli takiego Trzaskowskiego, Nawrockiego czy Hołownię, to byście byli teraz w drugiej turze, ale niestety no nie z każdego drewna się da zrobić dobrego piłkarza, więc tak uważam, że bardzo dobrze wam poszło. W szczególności dziękuję mojej ekipie wyjazdowej, która razem ze mną od września jeździła dosłownie po całej Polsce. 348 wieców. Absolutny rekord wszechczasów. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę, jak wielki to był wysiłek. My od września mieliśmy może dwa wolne weekendy. Ta grupa ludzi, która jeździła ze mną po całej Polsce, miała prawie rok wyjęty z życia. Przez prawie rok, tak jak ja, nie widzieli swoich rodzin. 348 wieców, 348 rozstawiania scen, namiotów, jechania z miejsca na miejsce, obsługi tej całej największej w historii trasy wyborczej. Jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny, że przez tyle miesięcy ze mną wytrzymaliście, że nie pokłóciliśmy się za bardzo, że wszystko poszło tak dobrze. To jest naprawdę wielka robota, którą bardzo doceniam. Chciałbym też w szczególności podziękować panu posłowi, przewodniczącemu naszego klubu poselskiego Grzegorzowi Płaczkowi, który ze mną odwiedził ponad 300, grubo ponad 300 miejscowości. I w każdej z nich przywitał się najpiękniej jak potrafi. Witaj Polko, witaj Polaku.